Dobra, jesteśmy pod budynkiem.
I jak? Wygląda tak strasznie jak na zdjęciach?
Gorzej.
Sami ocencie.
Wow, moloch, idealny.
Dokładnie. Dobra robota ze znalezieniem tego miejsca, Piotrek.
Mówiłem, że stare mapy urbanistyczne to kopalnia złota. Ten budynek został opuszczony w pośpiechu w 89. Podobno przez problemy strukturalne.
Czyli może nam się zawalić na głowę. Super.
Nie zawali się. Sprawdziłem plany. Konstrukcja jest solidna.
Dobra, to jaki jest plan? Wchodzicie, robicie kilka klimatycznych fotek, a ja w tym czasie słucham podcastu o seryjnych mordercach.
Idealnie pasuje do nastroju.
Plan jest prosty. Wchodzimy przez to wybite okno na parterze. Sprawdzamy główny hol, może kilka biur na pierwszym piętrze. Żadnego zapuszczania się w głąb. Szybka akcja.
Zrozumiano. Będę nasłuchiwał na radiu policyjnym, jakby ktoś was zauważył, ale okolica jest martwa, więc powinno być spokojnie.
Słynne ostatnie słowa przed tragedią, haha.
Dobra, wchodzimy. Będziemy w kontakcie na tym czacie.
Uważajcie na siebie.
Zawsze.
Jesteśmy w środku.
I jak?
Cisza i kurz. Wszędzie kurz.
I ten zapach starych, mokrych papierów.
Klimat jak z horroru. Idealnie.
Chodź, Aniu, idziemy w stronę głównego holu.
Okej.
Nasze kroki strasznie niosą się echem.
Wiem, mam wrażenie, że cały budynek nas słucha.
To tylko wasza wyobraźnia.
Może.
Wow, zobacz to.
Co?
Ta ściana.
Jaka ściana?
Ta na końcu korytarza jest cała w tapecie w takie brzydkie geometryczne wzory.
Standard w latach 80.
Nie, ona migocze.
Jak to migocze?
Jak ekran starego telewizora, który gubi sygnał.
Pewnie światło z naszych latarek tak się na niej załamuje.
Nie, zgasiłam latarkę, a ona wciąż to robi.
Co to jest?
Nie wiem, nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Wygląda jak błąd w teksturach w grze wideo.
Może to jakieś zwarcie w ścianie? Stare kable?
Może.
Podchodzę bliżej.
Ania, nie.
Uważaj.
Ten szum jest głośniejszy, jak się podchodzi. Brzmi jak brzęczenie starych świetlówek.
Coś tu jest bardzo nie tak.
Chcę tego dotknąć.
Nie. Zwariowałaś?
Ania, co ty robisz? Cofnij się.
Muszę. Dotykam.
I co?
Jest ciepła.
Ciepła?
Tak i wibruje. Jakby pod tapetą był jakiś silnik.
Wyjdźcie stamtąd. Natychmiast.
Piotrek ma rację. Wracamy.
Czekaj, moja ręka?
Co z twoją ręką?
Ona przechodzi na drugą stronę.
Uciekajcie.
Ania, wyciągnij rękę.
Nie mogę. Coś mnie wciąga.
Łapię cię.
Kamil, to jest za silne.
Trzymam cię.
Kamil! Ania? Co się dzieje? Odpowiedzcie.
Ona mnie wciągnęła. Wpadliśmy do
Kamil? Ania? To nie jest śmieszne. Hello? Odezwijcie się. Cholera! Dzwonię. Poczta głosowa. Co ja mam robić? Jesteście! Gdzie wy jesteście? Co się stało?
Nie wiem.
Piotrek, gdzie my jesteśmy?
Ja nie wiem. Wy mi powiedzcie. Zniknęliście. Połączenie się urwało.
Spadaliśmy.
Było ciemno. I ten dźwięk jakby tysiące modemów telefonicznych naraz.
A teraz jesteśmy tutaj.
Gdzie tutaj? Wciąż jesteście w tym biurowcu?
Chyba tak, ale to nie wygląda jak tamto miejsce.
Widzisz to?
Co to jest? Jakaś piwnica?
Nie wiem. To miejsce, ono jest ogromne i wszędzie wygląda tak samo.
Żółte ściany, mokry dywan i to brzęczenie. Tylko to.
Wróćcie do tej ściany, przez którą wpadliście. Może wciąż jest otwarta.
Próbowaliśmy, ale tu nie ma tej ściany.
Wszystkie ściany są takie same. Żółte, gładkie, bez okien, bez drzwi. Tylko te otwarte przejścia do kolejnych identycznych pokoi.
To niemożliwe. Musi być jakieś wyjście.
Chodzimy tu już od nie wiem jak dawna. Straciłem poczucie czasu.
Mój zegarek stanął. Twój też?
Tak, wskazówki się nie ruszają.
Dobra, spokojnie. Co z waszym GPS-em?
Sprawdzam. Błąd. Wyszukiwanie satelitów.
U mnie to samo. Jesteśmy pod ziemią albo gdzieś indziej.
Ale macie zasięg, skoro do mnie piszecie.
Tak, jedna kreska. Ledwo, ale jest.
To dobrze. To znaczy, że wciąż jesteśmy połączeni.
To nasz jedyny ratunek.
Dobra, słuchajcie. Ja jestem na zewnątrz, przed tym biurowcem.
I co, widzisz tę ścianę?
Nie.
Jak to?
Jest normalna, zwykła betonowa ściana. Próbowałem jej dotknąć, pukałem. Jest twarda jak kamień.
Ale my przez nią przeszliśmy.
Wiem, ale teraz już się nie da. To przejście zniknęło.
O nie!
Jesteśmy w pułapce.
Nie panikujcie. Musimy myśleć. Dzwonię na policję.
I co im powiesz?
Że moi przyjaciele zaginęli w opuszczonym budynku.
Nie uwierzą ci, że wpadliśmy do ściany.
Nie muszę im tego mówić. Po prostu powiem, że się rozdzieliliśmy i nie wróciliście. Zorganizują akcję poszukiwawczą.
Dobry pomysł.
Robię to teraz. Dzwoniłem.
I co?
Przyjęli zgłoszenie, ale powiedzieli, że to opuszczony budynek, muszą najpierw uzyskać zgodę od właściciela i zorganizować specjalistyczną ekipę. To może potrwać kilka godzin.
Kilka godzin? My nie mamy tyle czasu.
Wiem, próbowałem ich naciskać, ale takie są procedury.
Więc na razie jesteśmy zdani na siebie.
Tak.
Musimy iść.
Dokąd? Wszędzie jest tak samo.
Musimy szukać czegoś, czegokolwiek, co jest inne. Jakiejś zmiany we wzorze.
Dobra.
Będziemy zostawiać ślady.
Jak?
Mam w plecaku nóż. Będę rysował strzałki na tej obrzydliwej tapecie.
Dobry pomysł.
Idziemy.
Piszcie na bieżąco, co 10 minut.
Będziemy. To nie ma sensu.
Co?
Chodzimy w kółko.
Skąd wiecie?
Znaleźliśmy moją strzałkę, tę, którą narysowałem godzinę temu.
Ale my cały czas szliśmy prosto.
Wiem, ta geometria, ona jest niemożliwa. To jakiś labirynt, który sam się zapętla.
Cisza.
Co?
Słyszałeś to?
Co? Ja nic nie słyszę, tylko to brzęczenie.
Nie, to było co innego. Jakby skrobanie.
Gdzie?
Daleko, z tamtego korytarza.
Pewnie ci się wydawało. Jesteśmy zmęczeni, zestresowani.
Nie, Kamil. Słyszałam to wyraźnie.
Chodźmy w drugą stronę.
Dobra.
Słuchajcie, mam problem.
Jaki?
Policja. Właśnie dzwonili.
Wchodzą do środka?
Nie, powiedzieli, że sprawdzili właściciela budynku. Budynek nie ma właściciela. Został wykreślony z ksiąg wieczystych 20 lat temu po pożarze. Oficjalnie ten budynek nie istnieje.
Co to znaczy?
To znaczy, że nie mogą wejść, bo prawnie nie ma dokąd wejść. To biurokratyczny koszmar.
Żartujesz sobie ze mnie.
Chciałbym. Będą próbowali to obejść, ale to potrwa. Może nawet do jutra.
Do jutra?
Jesteśmy sami.
Tak.
Cicho.
Co?
Znowu to słyszę.
Skrobanie?
Tak, ale teraz jest bliżej.
O wiele bliżej. Widziałeś coś?
Nie, ale to było tuż za rogiem.
Musimy uciekać.
Dokąd?
Gdziekolwiek. W przeciwną stronę.
Biegniemy.
Kamil! Ania! Co się dzieje?
Coś nas goni.
Nie wiem co, ale jest szybkie.
Słyszę jego kroki za nami.
Nie odwracaj się.
Tam, te drzwi.
Jakie drzwi? Mówiłeś, że nie ma drzwi.
A jednak są ciemne, metalowe.
To musi być jakieś przejście.
Biegniemy do nich.
Są otwarte.
Wbiegamy.
Zamykaj.
Udało się. Zamknęliśmy.
Coś wali w drugą stronę.
Wytrzymają. Są ze stali.
Udało nam się, ale
Tak. Gdzie my teraz jesteśmy?
Kamil, Ania, co się dzieje? Co to za istoty? Odpowiedzcie!
Udało się. Jesteśmy po drugiej stronie.
to coś przestało walić w drzwi.
Jesteście bezpieczni?
Na razie, ale...
Gdzie my teraz jesteśmy?
To już nie jest ten żółty koszmar?
Nie, to nie są te żółte pokoje.
Wygląda jak jakaś stara fabryka albo bunkier.
I to brzęczenie te ustało.
Tak.
Ale jest inny dźwięk.
Słyszę.
To maszyny, gdzieś daleko, niski jednostajny huk i kapanie wody.
Musicie znaleźć jakieś charakterystyczne punkty. Cokolwiek.
Tu nie ma nic charakterystycznego. Wszystko jest takie samo.
Musimy iść, znaleźć jakieś wyjście.
W którą stronę? Tu jest jeszcze więcej korytarzy niż wcześniej.
Nie wiem, po prostu, przed siebie.
Słuchajcie, policja była i odjechała.
I co?
Nic. Przeszukali budynek.
Powiedzieli, że jest pusty.
A ta ściana?
Mówiłem im. Popukali w nią. Normalna betonowa ściana. Patrzyli na mnie jak na wariata.
Oczywiście.
Powiedzieli, że pewnie uciekliście przez dach i mam was przestać kryć.
Nikt nam nie uwierzy.
Ja wam wierzę i wyciągnę was stamtąd, choćbym miał sam zacząć kuć tę ścianę.
Dzięki, stary.
Dziękujemy.
Dobra, ruszamy.
Piszcie na bieżąco.
To miejsce jest jak labirynt.
Każdy korytarz wygląda tak samo. Beton, rury i ta cholerna mgła.
Żadnych drzwi? Okien?
Nic, wszystko jest szare.
Chwila.
Co?
Tam, na końcu korytarza.
Co tam jest?
Światło.
Jakie?
Czerwone, słabe, ale jest.
Może to wyjście awaryjne.
Musimy sprawdzić.
Idziemy w tamtą stronę.
Jest coraz jaśniejsze. To jakaś lampa.
To drzwi. Ciężkie, stalowe drzwi, a nad nimi świeci czerwona lampa.
Może to wyjście na powierzchnię.
Próbuję otworzyć. Są ciężkie, ale otwierają się.
I co za nimi?
To nie jest wyjście.
To co?
To mały pokój. Wygląda jak stara sterownia.
Co to za miejsce?
A na monitorze jest tekst.
Jaki?
System kwarantanny aktywny. Poziom 1 zablokowany. Nie uciekać.
To nie było wyjście.
To była pułapka.
Ludzie, mam coś.
Co masz?
Przesłuchałem nagranie waszych głosów, kiedy wpadliście do tej ściany i usunąłem szumy.
I co tam jest?
W tle, tuż przed tym, jak was wciągnęło, słychać szept.
Jaki szept?
Ktoś mówi nowi goście.
Za nami, w drzwiach, którymi weszliśmy, coś stoi.
Co?
Co widzicie? Opiszcie to.
Jest wysokie i chude, bardzo chude.
Jest całe czarne, jakby zrobione z cienia.
Nie ma twarzy.
Nie, ale ma uśmiech.
O Boże, co to jest?
Nie wiem, ale to nie jest człowiek.
Ono się nie rusza, po prostu stoi i się uśmiecha.
Nie patrzcie na to, może to go prowokuje.
Za późno.
Wiem.
Ono idzie w naszą stronę.
Powoli, bardzo powoli.
Uciekajcie!
Dokąd? Jesteśmy w zamkniętej puszce.
Są drugie drzwi, po drugiej stronie sterowni.
Są zamknięte.
To je otwórz.
Próbuję. Jest jakiś zamek elektroniczny.
On jest już w połowie pokoju. Słyszę, jak szura nogami.
Nie znam kodu.
Spróbujcie jakiejś losowej kombinacji. Cokolwiek.
Próbuję. 1, 2, 3, 4. Nic.
On jest już przy nas.
Działa. Drzwi się otworzyły.
Biegnijmy.
Jesteśmy po drugiej stronie. Zamykaj.
Zamknięte.
Udało się? Zgubiliście go?
Chyba tak. Jesteśmy w kolejnym identycznym korytarzu.
Słyszę, jak drapie w te drzwi od drugiej strony.
Ale są grube. Powinny wytrzymać.
To dobrze.
Na razie.
Piotrek, co my mamy robić?
Nie wiem, policja nic nie może zrobić. Ja nic nie mogę zrobić. Jesteście tam zdani na siebie.
To nie pomaga.
Kamil, musimy iść. Nie możemy tu zostać.
Zgoda. Idziemy. Może znajdziemy coś jeszcze.
Chwila.
Co?
Woda.
Jaka woda? Te kałuże na podłodze?
Nie, jej poziom podnosi się.
Masz rację. Sięga mi już za kostki.
Uciekajcie stamtąd. Może to pomieszczenie się zalewa.
Musimy znaleźć wyższe miejsce.
Tam te schody. Prowadzą na jakiś pomost techniczny.
Biegniemy.
Jesteśmy na górze.
Woda podnosi się szybko. Już zalała cały korytarz pod nami.
Byliśmy o krok od utonięcia w tej brudnej wodzie.
Słuchajcie, to może być znak.
Jaki znak?
Może woda ma was gdzieś zaprowadzić.
Jak?
Może jest jakiś prąd? Coś, co płynie w jednym kierunku?
Aniu, rzuć ten pusty batonik na wodę. Zobaczymy.
Okej, płynie.
Dokąd?
W stronę tego bocznego korytarza, bardzo powoli.
Więc jest jakiś prąd.
To musi być wasza droga. Idźcie za nim.
Dobra, idziemy po tym pomoście.
To przerażające. Pod nami jest tylko czarna woda. Nie wiem, jak jest głęboko.
Lepiej nie sprawdzać.
Batonik skręca w ten boczny korytarz.
My też.
Słyszę coś.
Znowu?
Tak, z wody.
Co to za dźwięk?
Pluskanie, jakby ktoś pływał, a...
Albo coś.
Jest tuż pod nami.
Nie patrz w dół.
Za późno.
Co to jest?
Nie wiem, ale jest ogromne. I Blade.
Musimy biec.
Dokąd?
Na koniec tego pomostu. Tam są jakieś drzwi.
A co, jeśli są zamknięte?
Musimy zaryzykować. Biegniemy.
To coś, ono płynie za nami.
Wiem, słyszę je.
Jest szybsze niż my.
Drzwi są tuż przed nami.
I są czerwone.
Czerwone drzwi.
Otwieraj.
Są otwarte.
Wbiegamy.
Jesteśmy w środku.
Zamykaj.
Zamknięte.
Udało się!
Tak.
Jesteśmy bezpieczni.
Gdzie jesteście? Jak wygląda ten nowy poziom?
Nie wiem.
Jest inaczej.
Wszędzie jest woda.
Ale jest ciepła i czysta.
Wygląda jak basen hotelowy z lat 90.
Bison?
Tak, i jest to przyjemnie.
Ciepło. Spokojnie.
Słyszę muzykę, cichą, relaksacyjną.
Chyba jesteśmy bezpieczni.
Nie wiem, ludzie, to wszystko jest zbyt dziwne.
Może to jest wyjście? Nagroda za przejście przez tamto piekło?
Może.
Chcę wejść do tej wody.
Ja też. Jest taka zapraszająca.
Kamil! Ania! Słyszycie mnie? Musicie stamtąd uciec. To pułapka.
O czym ty mówisz, Piotrek?
Tu jest spokojnie.
Nie, to iluzja. Musicie znaleźć wyjście, zanim będzie za późno.
Ale my chyba nie chcemy stąd wychodzić.
Jestem zmęczona uciekaniem. A tu wreszcie mogę odpocząć.
Nie możecie. To miejsce was zniszczy.
Jak? Ciepłą wodą i kojącą muzyką?
Właśnie, to nie ma sensu.
Wchodzę do wody.
Kamil, nie.
Jest idealna. Ciepła, ale nie gorąca. I krystalicznie czysta.
Ja też wchodzę.
Nie róbcie tego. Proszę.
Piotrek, ty nie rozumiesz. Tu nie ma potworów, nie ma strachu.
Jest tylko cisza i woda.
Tu was usypia waszą czujność, wasze umysły.
Morze.
I co z tego? Może tego właśnie potrzebujemy.
Nie. Pamiętacie, po co tam weszliście? Żeby uciec. Żeby wrócić do domu.
Do domu?
Jakoś trudno mi sobie teraz przypomnieć, jak wyglądał nasz dom.
Ania!
Pamiętam, że był, ale obraz jest taki rozmyty.
Ja też. Pamiętam, że miałem pokój i komputer.
A ja pamiętam, że miałam psa, chyba.
Miałaś. Nazywał się Burek. Dostałaś go na 10. urodziny.
Burek, tak, chyba tak miał na imię. Był miły.
Aniu, chodź, popływajmy.
Dobry pomysł.
Nie, nie możecie. Musicie się skupić. Pamiętać.
Pamiętamy, Piotrek. Pamiętamy, że jesteś naszym przyjacielem i że się martwisz.
Ale niepotrzebnie. Tu jest dobrze.
Dobra, zmieniam taktykę. Aniu, pamiętasz, jak złamałaś rękę na wycieczce szkolnej?
Chyba.
Płakałaś całą noc, a ja siedziałem przy tobie i opowiadałem ci głupie żarty, dopóki nie zasnęłaś. Pamiętasz to?
Tak, pamiętam. Byłeś wtedy dla mnie bardzo miły.
A ty, Kamil, pamiętasz, jak pomogłem ci zhakować system na uczelni, żebyś mógł zaliczyć ten egzamin, na który zaspałeś?
Haha, tak, to była akcja. Byliśmy o krok od wpadki.
To są prawdziwe wspomnienia. To jest to, kim jesteście. Musicie się tego trzymać.
Trzymamy się.
Ale ta woda, ona też jest prawdziwa. I jest taka przyjemna.
Słyszysz to?
Co?
Ten śpiew.
Myślałam, że tylko ja go słyszę.
Jaki śpiew? Ja nic nie słyszę.
Dochodzi z wody. Jest piękny.
Jak kołysanka.
Mówi, żebyśmy zostali.
Że tu jest nasz dom.
To iluzja. W tej wodzie musi być jakiś środek halucynogenny, albo to anomalia memetyczna.
Co to jest memetyczna?
To, co wpływa na twoje myśli.
Te myśli są dobre, spokojne.
Idziemy dalej. W głąb.
Dokąd?
Ten basen, on nie ma końca.
Łączy się z innymi. Tworzy labirynt z wody i kafelków.
To jest jak z obrazów Eschera. Musicie znaleźć wyjście.
Ale po co?
Jest tu tak idealnie.
To nie jest idealne. To jest puste.
Nie jest puste.
My tu jesteśmy.
I ty też tu jesteś, Piotrek.
Nie, ja jestem na zewnątrz.
Ale słyszymy twój głos. W naszych głowach jesteś częścią tego miejsca.
Jesteś naszym przyjacielem, który się martwi. To miłe.
Ja nie jestem w waszych głowach. To jest rozmowa SMS.
Rozmowa?
Nie pamiętam żadnej rozmowy. Pamiętam tylko, że zawsze tu byliśmy.
Nie. Ania! Kamil! Skupcie się.
Kto to Kamil?
Ładne imię.
Nie, nie, nie! Kamil to ty. Nazywasz się Kamil.
Naprawdę?
A ty jesteś Ania. Jesteście moimi przyjaciółmi. Zaginęliście w biurowcu.
Biurowiec? Jaki biurowiec?
Nie pamiętam żadnego biurowca.
Ja pamiętam tylko wodę.
I ciszę.
Dobra, spokojnie. Musicie mi zaufać. Muszę was stamtąd wyciągnąć.
Ale my nie chcemy.
Tu jest nasz dom.
To nie jest wasz dom. Wasz dom jest tutaj. Ze mną. Czekam na was.
Ktoś czeka?
To miłe.
Muszę spróbować czegoś innego. Pamiętacie ten dzień, kiedy spadł śnieg w maju? I rzucaliśmy się śnieżkami na rynku, a potem poszliśmy na gorącą czekoladę?
Śnieg? Co to jest śnieg?
Zimne? Nie lubię zimna. Tu jest ciepło.
O nie.
Ta muzyka jest coraz głośniejsza.
I piękniejsza.
Mówi, że czas na odpoczynek.
Że czas się położyć.
Gdzie?
W wodzie.
Po prostu zamknąć oczy i dryfować.
Nie. Nie róbcie tego! Zasniecie i nigdy się nie obudzicie.
Ale sen jest dobry.
Sen jest spokojny.
To nie będzie sen. To będzie koniec.
Koniec czego?
Wszystko, co złe, się skończy.
Zostanie tylko woda.
I muzyka.
I my.
Kamil, błagam cię.
Kto to jest Kamil?
Piotrek?
Tak, Aniu?
Chyba już czas.
Na co?
Na ciszę.
Dobranoc.
Kamil?
Dobranoc, Piotruś.
Ania! Nie. Kamil? Ania? Błagam, odpiszcie. Minęły 3 godziny. Policja nic nie może zrobić. Właściciel budynku jest nieuchwytny. Mówią, że potrzebują nakazu, a żeby dostać nakaz, potrzebują dowodów, że stało wam się coś złego. A wasze zaginięcie to dla nich za mało. Jestem sam. Nie wiem, co robić. Po prostu siedzę w samochodzie i patrzę na ten cholerny budynek. Nic się nie zmieniło. Czekam. Aniu, pamiętasz? Zawsze mówiłaś, że bez względu na wszystko nigdy się nie poddasz. Więc walcz. Błagam cię, walcz. Kamil, ty idioto, obiecałeś mi, że to będzie szybka akcja. Wróćcie, proszę. Kamil! Jesteś.
Gdzie?
Gdzie jesteś? Co się dzieje?
Zimno.
Zimno? Ale mówiliście, że woda jest ciepła.
Woda? Jaka woda?
Ta w basenie. W Poolrooms.
Nie wiem. Pamiętam żółty i brzęczenie.
Jesteście znowu na poziomie 0? Jak?
Chyba tak. Jestem sam.
A Ania? Gdzie jest Ania?
Nie wiem. Zgubiłem ją.
Jak to ją zgubiłeś?
Pływaliśmy. Było miło, a potem ciemność. I obudziłem się tutaj, w tym żółtym pokoju, sam.
O nie.
Piotrek?
Ania! Jesteś.
Gdzie jest Kamil?
On też tu jest. Na tym czacie. Kamil, odezwij się.
Ania?
Tak, to ja. Gdzie jesteś?
W żółtym pokoju. A ty?
Ja też, ale cię nie widzę.
To miejsce, ono nas rozdzieliło.
Musicie się znaleźć.
Jak? Tu wszędzie jest tak samo.
Musicie krzyczeć, wołać się.
Próbuję.
Ja też.
Nic, tylko echo i to brzęczenie.
Czekaj!
Co?
Na ścianie jest strzałka, narysowana nożem.
Co na ścianie? Moja strzałka, ta, którą narysowałem na początku.
Więc jesteś blisko.
W którą stronę pokazuję?
W lewo, w ten długi korytarz.
Idę tam.
Ja czekam przy strzałce.
To dobrze. Trzymajcie się razem.
Widzę cię.
Kamil!
Udało się, jesteśmy znowu razem.
Dzięki Bogu.
Co teraz?
Teraz, nie wiem.
Pamiętasz coś z tego z basenu?
Niewiele, jak przez mgłę.
Pamiętam spokój i muzykę, i że nie chciałem odchodzić.
Ja też.
To miejsce, ono próbuje nas uśpić, złamać.
Udało mu się na chwilę.
Ale już nie.
Nie.
Musicie znaleźć wyjście.
Ale jak? Znowu mamy chodzić w kółko?
Nie, ja mam plan.
Jaki?
Przez ostatnie godziny nie tylko dzwoniłem na policję. Przekopałem cały internet. Darknet. Wszystko. Znalazłem kogoś.
Kogo?
Kogoś, kto twierdzi, że tam był i że się wydostał.
To możliwe?
Nie wiem, ale opisał coś, co może być waszą szansą. Nazywa to nocnym ekspresem.
Co to jest?
To pociąg. Pociąg metra, który czasem losowo przejeżdża przez niektóre poziomy backrooms.
Pociąg? Tutaj?
Tak, mówi, że trzeba znaleźć tory i czekać. Czasem kilka dni, czasem tydzień.
A my nie mamy tyle czasu.
I nie mamy jedzenia ani wody.
Wiem, ale on napisał coś jeszcze, że pociąg zawsze pojawia się tam, gdzie brzęczenie jest najgłośniejsze.
Najgłośniejsze? Ono wszędzie jest takie samo.
Nie.
Nie.
Posłuchaj, zamknij oczy i skup się.
Masz rację.
Z tamtej strony, z tego korytarza na północy, jest trochę głośniej.
Musimy tam iść.
Idziemy.
Uważajcie, ten gość pisał, że tory są pilnowane przez istoty z mgły.
Przez co?
Świetnie.
Idziemy. Brzęczenie jest coraz głośniejsze, aż boli w uszy.
Widzę tory.
Są stare, zardzewiałe tory metra biegnące w tunelu pośrodku tego żółtego piekła.
Udało się.
Ale tu jest mgła. Gęsta, tak jak mówił.
I coś w niej jest.
Widzę sylwetki.
Chude, wysokie.
Patrzą na nas.
Nie zbliżajcie się do nich!
Nie musimy. Oni zbliżają się do nas.
Słyszę pociąg.
Tak, światła. Z tunelu!
To on, nocny ekspres.
Musimy do niego dobiec.
A te istoty?
Musimy zaryzykować.
Biegniemy.
Pociąg zwalnia.
Drzwi się otwierają.
Jesteśmy prawie.
Jedna z tych istot mnie złapała.
Kamil.
Jej ręka jest jak lód i mgła przenika przez moje ramię.
Wciągnę cię.
Udało się. Jesteśmy w środku. Drzwi się zamykają.
Tak!
Jesteśmy w pociągu.
Udało nam się.
Dokąd on jedzie?
Nie wiem, ale wyjeżdża z tego żółtego piekła.
Patrz.
Co?
Za oknem widzę gwiazdy. Prawdziwe.
Wracamy.
Wiedziałem, że wam się uda.
Tak.
Aniu?
Tak.
Telefon.
Co z nim?
Jaka jest bateria?
O 2%.
Mój ma 1.
Nie.
Piotrek.
Tak?
Chyba zaraz stracimy kontakt.
To nasze pożegnanie.
Nie, nie możecie. Wytrzymajcie.
Powiedz mojej mamie, że ją kocham.
I moim rodzicom też. Powiedz, że byłem dzielny.
Sami im to powiecie.
Kochamy cię, Piotrek.
Byłeś najlepszym przyjacielem.
Mój telefon gaśnie.
Mój też. Do zobaczenia.
Żegnaj.
Nie. Kamil! Ania!
Piotr, dzwoniłem na policję. Mówią, że nie ma żadnych nowych śladów.
Wiem, panie Kowalski. Ja też dzwoniłem. Mówią to samo od 2 dni.
Przeszukali ten budynek jeszcze raz.
Tak, z psami. Nic nie znalazły. Jakby Ania i Kamil po prostu wyparowali.
To niemożliwe. Musi być jakieś logiczne wyjaśnienie.
Jest, ale nikt mi nie chce wierzyć.
Co masz na myśli? O tej ścianie?
Tak, oni przez nią przeszli. Jestem tego pewien.
Piotr, wiem, że jesteś w szoku, ale to brzmi jak fantazja. Policja myśli, że coś ukrywasz.
Ja nic nie ukrywam. Mówię prawdę.
Wiem, że w to wierzysz, ale nikt inny nie uwierzy.
Co z rodzicami Kamila?
Są zdruzgotani. Właśnie od nich wróciłem.
Oni też myślą, że zwariowałem?
Oni po prostu chcą odzyskać syna, tak jak ja córkę.
Ja też chcę, żeby wrócili.
Musimy czekać.
Nie mogę tak po prostu czekać.
A co innego możemy zrobić?
Minął tydzień.
Wiem.
Żadnych wieści?
Żadnych. Policja umorzyła poszukiwania w budynku. Skupiają się na innych tropach.
Czyli na niczym.
Na to wygląda.
Codziennie tu przyjeżdżam.
Po co, Piotrek?
Siedzę w samochodzie i patrzę na tę ścianę.
I co?
Mam nadzieję, że znowu zacznie migotać, że otworzy się przejście.
To nic nie da.
Wiem, ale to jedyne, co mi zostało.
Piotr, musisz iść do przodu.
Nie mogę.
Minął miesiąc. Musisz wrócić na studia, żyć dalej.
Jak mam żyć dalej, wiedząc, że oni są uwięzieni w jakimś piekle, a ja jestem jedyną osobą, która o tym wie?
Nie wiemy, czy żyją.
Żyją. Wiem to.
Skąd?
Czuję to.
To nadzieja. Ona potrafi być okrutna.
To nie nadzieja, to pewność. Oni tam są i czekają, aż znajdę sposób, żeby ich wyciągnąć.
Jak?
Nie wiem, ale znajdę. Minął rok.
Tak.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, Aniu, gdziekolwiek jesteś.
A dziękuję, że pamiętałeś.
Zawsze będę.
Byłeś dla niej dobrym przyjacielem.
Nie dość dobrym. Powinienem był wejść tam z nimi.
I co by to dało? Zaginęłoby troje dzieci, a nie dwoje.
Może bym ich uratował.
Albo byś zginął razem z nimi.
Może to byłoby lepsze.
Nie mów tak.
Sprzedają ten budynek?
Słyszałem, jakiś deweloper go kupił. Chcą go zburzyć i postawić apartamentowiec.
Nie możemy na to pozwolić.
Nie mamy nic do gadania.
A co jeśli to przejście, co jeśli ono wciąż tam jest?
Piotrek, minęło 5 lat.
Wiem, ale co jeśli zburzenie tego budynku zniszczy ich jedyną drogę powrotu?
Musimy ich powstrzymać.
Jak?
Protestami, petycjami, czymkolwiek.
Nikt nas nie posłucha.
Spróbujemy, jesteśmy to im winni. Wiesz, że dzisiaj Kamil miałby 28 lat, a moja Ania 27.
Wiem. Pamiętam.
Zastanawiam się czasem, jakby wyglądali, co by robili.
Ja też, codziennie.
Nie udało nam się z tym budynkiem. Zburzyli go.
Wiem, byłem tam, patrzyłem.
I co?
Nic, po prostu go zburzyli. Żadnych migoczących ścian, żadnych portali, tylko kurz i gruz.
Więc to koniec.
Tak.
Chyba tak.
Może czas wreszcie spróbować zapomnieć.
Nigdy.
Panie Kowalski?
Piotr, to naprawdę ty? Po tylu latach.
Tak, przepraszam, że nie dzwoniłem.
Rozumiem. Każdy musiał znaleźć swój sposób, żeby z tym żyć.
Jak się pan czuje?
Staro, jestem już dziadkiem.
Gratulacje.
Dziękuję. A co u ciebie?
Ożeniłem się, mam córkę.
Wspaniale.
Nazwałem ją Ania.
Had.
Przepraszam, może nie powinienem był?
Nie, to piękny gest. Dziękuję.
Dzwonię, bo...
Tak?
Znowu to widziałem.
Co?
Tę ścianę.
Gdzie?
W wiadomościach. Jakiś nowy biurowiec w centrum. Awaria zasilania. I na jednym z ujęć...
Ściana w lobby migotała, dokładnie tak samo.
Jesteś pewien?
Tak, to trwało ułamek sekundy, ale jestem pewien, że to nie był jeden budynek.
To znaczy, że to może się zdarzyć wszędzie.
O Boże.
Muszę tam jechać.
Piotr, nie, masz rodzinę, nie możesz.
Muszę. Jeśli jest choćby najmniejsza szansa...
Nie ma.
Skąd pan wie?
Bo nawet jeśli ich znajdziesz, to już nie będą ci sami ludzie. Minęło 30 lat.
Wiem, ale wciąż są moimi przyjaciółmi.
Aniu!
Kamil!
Udało się.
Co się udało? Gdzie jesteś?
W pociągu. Wciąż. Ale on się zatrzymał.
Mój też. Jesteśmy na jakiejś stacji.
Widzę cię. Jestem w wagonie obok.
Kamil.
Drzwi się otwierają. Wychodzę.
Ja też.
Udało się. Jesteśmy razem.
I żyjemy.
Gdzie my jesteśmy?
To wygląda jak stara, opuszczona stacja metra, ale tam jest światło. Prawdziwe.
To musi być wyjście.
Chodźmy.
Uważaj, schody są zniszczone.
Idę.
Powietrze, czujesz?
Tak, jest świeże. Prawdziwe.
Udało nam się, Aniu.
Naprawdę się udało.
Wychodzimy na powierzchnię.
Kamil, to nie jest nasz świat.
Tak?
Co się tu stało?
Nie wiem. Wygląda jak po wojnie.
Ale gdzie są wszyscy?
Nie ma nikogo, żadnych samochodów, żadnych ludzi.
Tylko wiatr i ten pył.
Musimy znaleźć pomoc i odpowiedzi.
Ale gdzie?
Chodźmy, musimy się rozejrzeć. Tam, w tym wraku samochodu. Radio.
Myślisz, że działa?
Może, trzeba sprawdzić.
Okej.
Udało się. Akumulator jest słaby, ale jeszcze działa.
I co? Słychać coś?
Tylko szum. Na większości stacji.
Próbuj dalej.
Czekaj.
Co?
Jest coś.
Wiadomości?
Nie, to automatyczny komunikat, powtarzany w pętli.
Jaki?
Posłuchaj.
Słyszałeś to?
Tak.
Istoty z zaplecza wciąż polują.
One się wydostały.
Razem z nami.
Albo my otworzyliśmy im drogę.
To nasza wina.
Patrz.
Co?
Gazeta leży na siedzeniu, stara, pożółkła.
Co tam jest napisane?
24 sierpnia 2075.
Nie, to niemożliwe. To musi być błąd.
Nie ma błędu, Aniu.
Minęło.
50 lat.
Więc Piotr, nasi rodzice nie żyją.
Oni wszyscy... Tak.
Byliśmy tam to tylko kilka dni.
Dla nas, nie dla nich.
Więc co to było? Ta ucieczka?
To nie była ucieczka.
To co?
To była kwarantanna.
A my...
My właśnie z niej uciekliśmy.
I sprowadziliśmy to piekło tutaj.
Chyba tak.
Co teraz zrobimy?
Nie wiem, ale słyszę coś.
Co?
Ten sam dźwięk.
Jaki?
Skrobanie z tamtego zrujnowanego budynku.
O nie.
One tu są?
I czekają na nas.
Nie.
Nie?
One nas witały w domu.